Cześć, cześć, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. Dzisiaj już wyjątkowo nie dżentelmeńsko ubrany, ale postanowiłem na szybko nagrać dla Was jeden odcinek. Odcinek poświęcony a, tematyce dość wesołej, ponieważ postanowiłem Wam opowiedzieć o historii whisky, ale na wesoło. No nie wesoło jest w większości książek, a tej wiedzy oczywiście jest dużo, dużo więcej. Ja to zrobię w wersji skrótowej, ale tak pokrótce, żebyście widzieli, jak to wygląda z lekką, z lekkim przymrużeniem oka. A, a więc tak, whisky, jak część z Was wie, część nie wie, a whisky powstaje w Irlandii. A wiele przekazów mówi, że to był już jedenasty wiek, a może nawet wcześniej, kiedy pojawiły się pierwsze napoje, z których genezy wynika dzisiejsza whisky. Oczywiście te pierwsze napoje to nie smakowały jak whisky, nie były jak whisky, ale był to jakiś tam bimberek robiony na bazie jęczmienia i słodu jęczmiennego. Natomiast nawet to nie jest początek, no bo sam alembik, sama metoda destylacji skąd się u nas wzięła? Ano ona przychodzi, słuchajcie, przez Półwysep Iberyjski, dlatego że pierwsi dzisiejsi Hiszpanie, Portugalczycy, oni pierwsi znali destylację. Dlaczego? Dlatego, że mieli kontakt z Arabami, a to od Arabów Europa zna alembik. Co prawda, co prawda, on, sam początek alembików jest wymyślony przez Greków, ale w, potem w średniowieczu, no to wszystko jest u nas roztratowane, ta wiedza jest, przepada, ale na szczęście w międzyczasie greccy filozofowie, greccy naukowcy w starożytności mieli kontakty z Arabami i u Arabów ta formuła przetrwała. Nie dość, że przetrwała, to się rozwinęła i ten alembik już w lepszej formie trafia na, w, na początku średniowiecza do Europy. Z Hiszpanii bardzo szybko razem z mnichami trafia do Francji, a z Francji trafia do Irlandii. Dlaczego trafia do Irlandii? Ano trafia do Irlandii dlatego, że w Irlandii wybucha epidemia. Epidemia prawdopodobnie grypy, która no, wówczas była chorobą bardzo groźną i bardzo śmiertelną. Dzisiaj sobie z nią zdecydowanie lepiej radzimy niż wówczas. No i jak przyjeżdżają mnisi, a dlaczego mnisi? Ano dlatego, że ci, co potrafią czytać, pisać, liczyć oraz leczyć, to w tamtym czasie są tylko mnisi. A reszta najczęściej niepisaty i nieczytaty. W związku z tym a to była jedyna opcja. No i ci mnisi przyjeżdżają, no i leczą tym, czym potrafią, czyli głównie ziołolecznictwo. Natomiast w pewnym momencie do, dochodzą do wniosku, że spróbują wykorzystać też nowy instrument, który mają, a którym jeszcze się za bardzo nie posługują, czyli właśnie alembik. No i zaczynają robić destylaty.
No i powiem Wam szczerze, nie wiadomo, czy to działało, czy nie działało, ale z doświadczenia wiemy, że na pewno pacjenci poczu-, czuli się zdecydowanie weselsi, w związku z tym lekarstwo się przyjęło, a to, że whisky jest lekarstwem, pozostało w nazwie, ponieważ whisky pochodzi z, z Gelika, czyli z języku Celtów, czyli języka wspólnego zarówno dla Irlandczyków, jak i dla Szkotów, um, i to słowo ozna- pochodziło, znaczy słowo whisky pochodzi od zwrotu uisce beatha i oznacza wodę życia, czyli właśnie lekarstwo. W Irlandii robiono testy najróżniejsze, część testowanych ślepła, część w ogóle na drugi dzień nie wstawała, ale w końcu nauczono się, jak działać. W związku z tym wielkie chapeau bas dla narodu irlandzkiego za poświęcenie, bo gdyby nie ich poświęcenie i ofiary, w życiu byśmy whisky nie znali. Już zdecydowanie poprawioną wersję rodzina irlandzkich lekarzy wiezie do króla Szkocji w czternastym wieku, aby tego zacząć leczyć. No, królowi bardzo spodobało się nowe lekarstwo do tego stopnia, że kazał sobie zakład farmaceutyczny otworzyć na terenie własnego zamku. No i stąd mamy pierwszy szkocki przepis na whisky i pierwsze zamówienie whisky dla niejakiego Johna Cora, który był mnichem właśnie, no bo tak jak mówiłem, to oni potrafią pisać i czytać, ale również liczyć, w związku z tym trochę łatwiej jest mu um, zarządzać um, taką destylarnią i on zaczyna robić pierwsze whisky szkockie. Od tego się zaczyna. Oczywiście jak król lubił nowe lekarstwo, to dworzanie też, a jak dworzanie, to oczywiście mieszczanie okoliczni również i tak to się rozlało i prawdopodobnie w przeciągu siedemdziesięciu lat cała Szkocja już z, fascynowała się nowym lekarstwem i bardzo to nowe lekarstwo im odpowiadało. I pewnie żyliby długo i szczęśliwie, gdyby nie sąsiedzi. No sąsiedzi oczywiście w postaci Anglików, którzy postanowili zarówno Irlandię, jak i Szkocję najechać, e, okupować i generalnie robić tam same złe rzeczy. Um, zarówno Irlandczycy, jak i Szkoci nie poddawali się. Um, co prawda Anglicy zabronili produkcji whisky, ale co z tego? Um, zarówno Irlandczycy, jak i Szkoci mają um, taki pierwiastek polskiej duszy, w związku z tym, jak im zabroniono, natychmiast zaczęto robić więcej, tylko tyle, że potajemnie. W związku z tym najwięcej tych starych, jak zwrócicie uwagę, tych starych destylarni, a, które są otwierane, te legalne destylarnie, które są otwierane w miejscu, w miejscu dawnych nielegalnych, no to są najczęściej albo góry, albo jakieś pojedyncze wysepki, generalnie tam, gdzie poborcy podatkowemu było trudno dotrzeć i to było wtedy zdecydowanie najważniejsze. Um, Anglikom źle się kojarzyła whisky z, z kilku powodów. Po pierwsze, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, czyli sprawa numer jeden to podatki. Ciężko było podatkować Szkotów czy Irlandczyków, którzy gdzieś tam w małych alembiczkach robili sobie w górach whisky. W związku z tym po prostu odgórnie zabroniono całego procederu i tyle. Liczyli, że będą pić alkohole em, em, angielskie. Chyba to raczej im nie wyszło, no ale to dopiero pokazał im to czas. Natomiast z drugiej strony drugi powód był taki, że whisky działała trochę jak napój Panoramixa, mianowicie wszystkie powstania, zarówno irlandzkie, jak i szkockie, powiązane były z whisky i ta whisky wtedy się pojawiała i to whisky się zagrzewali do boju wojownicy, a jak wiecie albo nie wiecie, ale jak nie wiecie, to obejrzyjcie sobie Braveheart albo Rob Roya, no to generalnie z tymi Szkotami i z Irlandczykami łatwo Anglicy nie mieli, bo to narody bitne, w związku z tym wcale nie było tak łatwo te powstania em, okiełznać. No dobra, no to, to mamy Europę, no ale co z resztą świata? Ano z resztą świata było troszeczkę inaczej, dlatego że zaczęło się od biura turystycznego Kolumb. Krzysztof Kolumb stwierdził, słuchajcie, jest nowa ziemia, jest tam fajnie, no i specjalna, specjalna ulotka dla Irlandczyków i Szkotów, słuchajcie, mniej Anglika na metr kwadratowy. W związku z tym ci Irlandczycy, Szkoci ruszają za, szczególnie w epokach, kiedy, czy w okresach, kiedy był głód potężny w Wielkiej Brytanii, oni ruszają za chlebem, ruszają za nową ziemią, szukają, ruszają za nadzieją do nowego świata, tam lądują, no i faktycznie ktoś znalazł złoto, są jakieś indyki, też są smaczne, biegają miejscowi i są dosyć zabawni, pod warunkiem, że nie strzelają akurat prosto w twarz ci z łuku. No i faktycznie jest mniej Anglika na metr kwadratowy. W związku z tym generalnie jest super, tylko zgrozo, nie chce rosnąć jęczmień. Nie ma jęczmienia, nie ma whisky, nie ma whisky, nie ma się czym leczyć. W związku z tym nie jest wesoło i trzeba coś z tym fantem zrobić. No i na początku te narody skorzystały z innego zboża, który znali z Europy, a który przede wszystkim znali inni koloniści, którzy też tam przyjeżdżali licznie, mianowicie Niemcy, bo Niemcy przywieźli ze sobą żyto, a żyto um, Niemcy używali do robienia sznapsa, a Irlandczycy i Szkoci postanowili um, wykorzystać do tworzenia whisky. I tak powstają pierwsze amerykańskie whisky, które były właśnie whisky żytnimi. Nawet Waszyngton miał własną destylarnię whisky i właśnie to była whisky żytnia. Z czasem, co prawda, wszyscy miłośnicy whisky żytniej przesunęli się na północ i tak powstała Kanada. Dlatego, że Kanada do dziś, do, po dziś dzień robi whisky właśnie żytnią. Natomiast reszta świata trochę mniej, chociaż dzisiaj whisky żytnia przeżywa zdecydowany renesans w, w Stanach Zjednoczonych.
A tutaj też warto napomknąć o tym, o czym już nieraz mówiłem, że starzona staruszka, czyli starka, to jest polska whisky, polska whisky robiona przez szlachtę w, od szesnastego do w zasadzie dziewiętnastego wieku, do powstania styczniowego, czyli do połowy dziewiętnastego wieku, a i to jest destylat też żytni, w związku z tym Polacy też żytnią whisky robili. No ale jak gdyby ta tradycja w Polsce zanikła i dzisiejsza starka nie ma nic wspólnego z tą starką, która była whisky, w związku z tym też o tym pamiętajcie. Dzisiejsza starka to nic innego jak wódka starzona w beczce. I tyle. No dobra, ale co z tą, co z tymi Stanami Zjednoczonymi, co, co z tym kolonii, jeszcze wówczas koloniami brytyjskimi? Ano, jak już Stany Zjednoczone dostają, wyzwalają się spod korony brytyjskiej, jest wojna, wojna, słuchajcie, domowa właśnie, jest to wojna o whisky, dlatego że kraj biedny, świeżo po wojnie, który musi spłacić gigantyczne pożyczki, które zaciągnęli u Francuzów, w związku z tym szuka państwo, budżet szuka pieniędzy wszędzie. No i postanawia również właśnie opodatkować whisky. To się bardzo społeczeństwu nie spodobało, bo ile to z wybrzeża, które ma porty, duże miasta, no pierwsze jakieś tam fabryki, manufaktury bardziej, no to tam ten pieniądz jest, ale Zachód, ten Zachód, który głównie oparty jest tak naprawdę o pracę kowbojów i to są farmerzy, to tam pieniędzy nie ma i bardzo często ta whisky, która jest produkowana, jest produkowana w celach wymiany handlowej, tak? Czyli po prostu jest barter whisky w zamian za coś. No i tam się ten pomysł bardzo nie spodobał. Poborca podatkowy, który na tamtym terenie się pojawił i chciał wymuszać opłaty, skończył dosyć kiepsko, ponieważ został wyrzucony przez okno. I chyba to w zasadzie była jedyna ofiara śmiertelna tego, tego powstania, ponieważ cały naród z zachodu ruszył do Waszyngtonu. Prezydent wysłał wojsko naprzeciwko, ale się opamiętał i w ostatniej chwili, gdy już obydwie armie de facto stanęły naprzeciwko siebie, odwołał, stwierdził, że nie będzie zabijał własnych rodaków w imię podatków. Tam się zaczęto dogadywać i finalnie skończyło się na tym, że faktycznie Wschód płacił podatki, Zachód długo, długo jeszcze nie, ale te podatki zaczęły się wkradać. Jak zaczęły się wkradać, to część społeczeństwa, która stwierdziła, że chce robić whisky, ale nie chce poddawać się podatkom, postanowili się wynieść poza ówczesne Stany Zjednoczone, bardzo blisko, tuż za granicę, do regionu, którego my dzisiaj znamy jako Kentucky. A i tam zaczęto robić whisky już inną, dlatego że właśnie ktoś w końcu wpadł na pomysł, żeby użyć kukurydzy, zboża, które jedzą miejscowi, a które okazało się bardzo wydajne pod względem cukru. A jak się wyda- okazało wydajne pod względem cukru, no to wiadomo, że dużo e, da się zrobić dużo więcej z niego alkoholu, jest wydajniej, jest e, lepiej.
Skąd nazwa bourbon a przy whisky? No ale to jeszcze za chwilę, bo z tą whisky to też, też takie historie, trochę legendy. Kto wpadł na pomysł, żeby to była whisky kukurydziana? Ano znowu duchowny, tylko tym razem nie duchowny stricte katolicki, jakby to było w Europie, tylko duchowny protestancki, niejaki Elijah Craig. On wpada na pomysł, żeby, żeby whisky zrobić z kukurydzy, właśnie z tego zboża, który jedzą miejscowi. I jak legenda mówi, jeszcze Evan Williams, leniwy farmer, był potrzebny, ponieważ ten dla odmiany wpada na pomysł, żeby um, użyć beczki, która będzie beczką surową. Um, Złośliwa legenda mówi, że tak naprawdę to, co powiedziałem wcześniej, był leniwym farmerem i miał destylat surowy, a nie za bardzo miał go przetrzymać. Zorientował się, że ma beczkę, w której trzyma jakieś tam klamoty. Beczka była, no, żadnego alkoholu w nim nie było wcześniej w tej beczce, tak były jakieś tam klamoty trzymane. W związku z tym wpadł na genialny pomysł, że żeby ją odkazić, to ją wypali od środka ogniem. Co uczynił? W ten sposób beczkę odkaził, nalał alkoholu i okazało się, że efekt jest świetny po kilku latach. W związku z tym zaczęto tą zasadę stosować. A powiedziałem, że jeszcze skąd się bierze nazwa bourbon? No bourbon to jest region w Kentucky. To, to jest dla wszystkich chyba oczywiste. Oczywiście na cześć rodu Bourbonów, czyli e, francuskich e, królów, którzy właśnie wsparli e, powstanie przeciwko Wielkiej Brytanii w, w, w Ameryce. Ale nie to jest clue tutaj. Chodziło o zwykły przypadek. Mianowicie w momencie, kiedy się zaczyna moda na whisky, to w gigantycznej ilości to whisky kupuje Nowy Orlean. Nowy Orlean, który to jest kolonia głównie francuska, tam najwięcej było Francuzów, i ci, oni byli przyzwyczajeni do tego, że pili armaniaki i koniaki. W momencie, kiedy wybucha w Europie epidemia filoksery, no to po prostu nie ma z czego zrobić, nie ma wina, nie ma winogron, w związku z tym nie ma wina, nie ma wina, nie ma wina, to nie ma armaniaków, nie ma koniaków. A no i trzeba czymś to zastąpić. No i okazało się nagle, że jest taki destylat miejscowy, który właśnie, nie wiem czy już wtedy się nazywał whisky, natomiast um, jest od biedy się nada, tak? Można go doprawić i wtedy będzie smaczny i tak powstają pierwsze e, drinki, słynne drinki z Nowego Orleanu. Ale e, jeszcze temat jest z, z właśnie um, jak nazwać ten, ten trunek. No i co się okazało? Okazało się, że każda beczka, bo te beczki były z tym alkoholem głównie były spuszczane rzeką. Z Kentucky sobie płynęły rzeką do Nowego Orleanu. W związku z tym Port, z którego startowano, dawał swój stempel, wypalał swój znak, żeby było wiadomo, że to jest transport stamtąd. I co wypalał? Ano wypalał napis Bourbon, bo to był właśnie port w Bourbon, z którego to wszystko startowało. W związku z tym wszystkie beczki, które przy, przypływały do Nowego Orleanu, miały znaczek Bourbon i stąd, zatrzym-, i stąd wzięła się ta a, nazwa. A w Stanach Zjednoczonych oczywiście e, najtrudniejszy okres dla whisky to jest okres prohibicji. To już wiele, wiele lat potem e, jest okres prohibicji w Stanach Zjednoczonych i to jest okres, kiedy najlepiej sprzedaje się whisky kanadyjska, no bo przez granicę było blisko, a przypominam, że nie było zakazu w Stanach Zjednoczonych picia alkoholu, tylko był zakaz produkcji alkoholu. W związku z tym zupełnie spokojnie można było sobie ten alkohol popijać. Tak, tylko trzeba było mieć dojście, w związku z tym wtedy kanadyjska zaczęła być a, lubiana. Nie można jej było sprzedawać w Stanach Zjednoczonych, ale wyjechać do Kanady zawsze można było, a jak wiemy, e, był taki kioskarz, który nazywał się Al Capone i on miał sporo takich miejsc, gdzie jednak spragniony napić się mógł, chociaż może nie do końca legalnie. No dobra, Kanada tak naprawdę tam niewielu, niewiele jeszcze przeżywała takiego okresu, żeby kanadyjska była słynna i lubiana. To raczej jest whisky, która jest taka, no nie ma wielu fanów na świecie, może w ten sposób to, to ujmę. Czy jest dobra, czy jest zła, to jest zawsze indywidualna sprawa, słuchajcie, bo to jest pytanie, czy wam taka whisky smakuje, czy nie. Natomiast generalnie na świecie statystycznie smakuje mniej. O, i może tyle. Um, początek dwudziestego wieku to też jest okres rozwoju jeszcze innego kraju, jeżeli chodzi o whisky. Mianowicie na początku dwudziestego wieku dociera do Szkocji młody Japończyk, który postanawia na temat whisky uczyć się. On już ma pewne doświadczenie z whisky, mianowicie pracował w firmie, która mieszała tanie whisky, młode whisky, które przyjeżdżały ze Szkocji do Japonii, i on pracował w firmie, który mieszał ten, to whisky z miejscowymi alkoholami i sprzedawał jako takie coś, taką jakąś śmieszną alkoholową mieszankę. Natomiast temat whisky mu się spodobał. Część, pieniądz, część poświęca pieniędzy zarobionych przez siebie, część zdobywa od swoich mocodawców, pracodawców i słuchajcie, z tymi pieniędzmi rusza do Europy, żeby uczyć się, jak się robi whisky. Kończy studia, okazuje się bardzo uzdolniony, w międzyczasie uczy judo i w ten sposób dorabia i któregoś dnia, idąc na kolację ze swoim kumplem, z którego właśnie uczy judo, trafia do jego domu na kolację, tam poznaje siostrę tegoż kolegi i ta siostra później zostanie żoną naszego głównego japońskiego bohatera. Ten Japończyk pracuje jeszcze potem w dwóch szkockich cudownych destylarniach, bo pracuje w Lagavulinie i pracuje w, Magala-, w Macallanie. I z tą zdobytą wiedzą wraca do Japonii. Facet się nazywał In-, Masatake Taketsuru. W Japonii dla odmiany przyjeżdża i mówi do swoich pracodawców: słuchajcie, już nie chcę robić z wami takich mieszanek, otwórzmy destylarnię. Zostaje wyśmiany. No ale on się nie poddaje i chodzi i szuka kogoś, kto ma otwarty umysł i kto zgodzi się na to, żeby otworzyć destylarnię. I w końcu znajduje. I ten drugi facet nazywa się Inichiro Torii. Ma pieniądze, ma pieniądze rodzinne pochodzące właśnie z biznesu whisky, znaczy wróć, z biznesu alkoholowego. W związku z tym zaczynają łączyć wiedzę Taketsuru oraz wiedzę Inichiro Torii i przede wszystkim kapitał od Inichiro Torii. I tak powstaje w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku pierwsza japońska destylarnia, która się nazywa Yamazaki. Jest to podwaliny pod wielki, wielką firmę Suntory. Dzisiaj nie ma firmy Suntory, jest Suntory Beam, dlatego że się połączyły, ale tak naprawdę to chyba Suntory tam rządzi i Jim Beam należy do Suntory, zresztą do Suntory należy Bowmore, należy Glen Garioch na pewno, nie wiem czy chyba Laphroaig również, w związku z tym naprawdę jeszcze pewnie wiele, wiele innych destylarni w Szkocji należy do Suntory. Natomiast drugi, druga firma Nikka, która jest firma, która powstała po tym, jak panowie się pokłócili. Po siedmiu latach współpracy Inichiro Torii i Masatake Taketsuru się kłócą i się żegnają. Dlaczego? Dlatego, że Taketsuru, który już ma gust i podniebienie dość mocno szkockie, po tym jak został w Szkocji de facto wychowany, jeżeli chodzi o, o whisky, postanawia, że ta whisky, która powstaje w Yamazaki, jest za delikatna, za subtelna, że to nie jest ten charakter, który on chciał, że on chciałby um, trochę, troszeczkę twardszą whisky i robić ją zdecydowanie na północy. Namawia Inichiro Torii, żeby otworzyli drugą destylarnię na północy, że wtedy będą mieli dwie destylarnie i będą mogli robić ciekawe blendy i ciekawe whisky. Inichiro Torii się na to nie zgadza, mówi, że najpierw tą whisky pierwszą trzeba sprzedawać, a dopiero potem, jak się zwróci część kapitału, przynajmniej to dopiero próbować otworzyć następną destylarnię. Taketsuru nie daje się namawiać, panowie się kłócą, rozstają, no i nie odzywają się do siebie już do końca życia. Natomiast Taketsuru faktycznie zdobywa nowych inwestorów i na północy Szkocji otwiera kolejną destylarnię, a i od tej destylarni początek bierze jego koncern o nazwie Nikka. Nikka też dzisiaj ma destylarnię na całym świecie, no ale oczywiście te główne bazowe są w Japonii, tak samo jak w przypadku Suntory. A, a jak, co było potem z whisky? Ano potem e, whisky bardzo pomogły, o dziwo, e, wojny światowe. Dlaczego? Dlatego, że żołnierz brytyjski, jak idzie um, e, przez kraje e, różne, no to niesie ze sobą whisky. A niesie ze sobą whisky, no to wymienia się na miejscowe alkohole. W związku z tym miejscowi poznają whisky, a brytyjski żołnierz poznaje, poznaje miejscowe luksusowe, wspaniałe alkohole. No i taka wymiana powoduje, że jak się wojna kończy, no to ktoś, kto mu ta whisky zasmakowała, mówi, no dobra, to fajnie, to może byśmy ją sobie do kraju sprowadzili, może oprzemy o to biznes, będzie fajnie. I zaczyna się moda na szkocką whisky, kolejna moda, bo tych mód kilka było i to się tak rozwiła po pierwszej wojnie światowej, po drugiej wojnie światowej, w związku z tym to się, to się absolutnie rozprzestrzenia. A potem był do odmiany upadek trochę, upadek, który spowodowany został przez hipisów, a moda hipisów poszła potem po całym świecie. Mianowicie hipisi odrzucili wszystko, co pochodziło od ich rodziców i od poprzednich pokoleń, w tym również bourbona. A zaczęli pić gin, zaczęli pić wódkę i zaczęli pić koktajle, natomiast odrzucili właśnie, no i mieli różne inne używki, jak wiemy doskonale, ale jeżeli chodzi o alkohole, to, te, to bourbon został odrzucony. Um, jednym z tych, którzy doprowadził do powrotów, był um, jeden z, chyba ostatni żyjący, um, to jest um, Russell Crowe, chciałem powiedzieć, ale to nie ten. Australijczyka, wspaniałego aktora zostawiamy w spokoju i wracamy do Jimmy'ego Russella. Jimmy Russell, wspaniały twórca whisky, który był uczony robienia whisky przez ludzi, którzy robili whisky jeszcze przed prohibicją w Stanach Zjednoczonych. A w związku z tym pamiętajcie, żeby uczcić urodziny Jimmy'ego, wznosząc szklaneczkę Wild Turkey sto jeden, bo to jest jego dzieło, jedna, jedna z ulubionych pozycji, w związku z tym warto o tym a, pamiętać. A, i tak to się na świecie rozwija. Dzisiaj, dzisiaj jest kolejna moda na whisky, która trwa już z dobre trzydzieści lat. A whisky się rozwinęła bardzo. Mnóstwo destylarni działa, działa od nowa albo powstają nowe. Powstają destylarnie na całym świecie. Już nie mówimy tylko o Szkocji, Irlandii, Stanach Zjednoczonych, Japonii i Kanadzie. Nie. Dzisiaj whisky robi Szwecja, Dania, Szwajcaria, Niemcy, bardzo dużo destylarni. Austria ma własne destylarnie, Francja robi whisky. Francuzi rocznie wypijają więcej, przepraszam, miesięcznie wypijają więcej szkockiej whisky niż rocznie koniaku. To są dane, które są w ogóle powalające. Włosi robią whisky, R P A robi whisky. Naprawdę na całym świecie jest whisky. Szwecja robi whisky, Polacy też robią whisky. Na razie to, co wyszło, było może jeszcze nie najlepsze, no ale od czegoś trzeba zacząć. Myślę, że kolejne destylarnie będą już dużo, dużo lepsze, a z czasem może i ci, którzy zaczynali, też te swoje produkty poprawią. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj w zasadzie tylko na jednym kontynencie whisky nie jest robiona, ale mówią, e, plotki mówią o tym, że pingwiny już dosyć intensywnie pracują. Zobaczymy, e, jak to będzie. E, słuchajcie, to w skrócie jest historia whisky według Artura Brzychcy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, hej!